Witam Was w ten najcieplejszy dzień lutego. U wielu z Was temperatura ma przekroczyć aż dwadzieścia stopni. To całkiem spoko jak na luty. Kto z Was pamięta takie temperatury w zimie, niech koniecznie da znać w komentarzach. A tymczasem zbliża się nam koniec trzeciej edycji Sanatorium Miłości i już za dwa tygodnie poznamy króla i królową turnusu. Jeśli chodzi o żeńską koronę, to większość z Was typuje Halinkę albo Tereskę. Tereska co prawda nie została jeszcze kuracjuszką żadnego odcinka, ale być może okaże się underdogiem tej edycji. Często piszecie w komentarzach, że nie możecie zrozumieć, dlaczego pokazują jej tak mało i tutaj musimy się z wami zgodzić, bo sami tego nie wiemy. Jednak Teresa nie wydaje się być zainteresowana aferami, rywalizacją o panów czy nadmiernym zwracaniem na siebie uwagi i być może sama się wycofała w którymś momencie. Jeśli zaś chodzi o Halinkę, to ją zdają się lubić wszyscy kuracjusze, nawet ci, którzy mają wiele otwartych konfliktów w grupie i wzbudzają mieszane emocje. Co zaś się tyczy panów, tutaj najczęściej typowany jest Władek i właściwie nie ma na tym polu konkurencji. Ogólnie ostatnio przeczytałam pierwszy negatywny komentarz na temat Władka od początku edycji. Nie będę go teraz szukać, ale ktoś pisał, że rozumie, że Jadzia go nie chciała, bo co za debil organizuje masaż czekoladą, przecież czekolada nie jest do masowania, tylko do jedzenia i że w ogóle to obrzydliwe tak czekoladą. Także trudno powiedzieć, czy ten komentarz dotyczył w ogóle Władka czy samego masażu czekoladą, no ale jeden się trafił, nie wiadomo, czy kuracjusze będą głosować podobnie jak widzowie, czy może nagle zaskoczą i mianują królem turnusu Wieśka. Chociaż patrząc na rozkład głosów na kuracjusza odcinka, to największe szanse ma Zdzisiek motocyklista, który jako jedyny mężczyzna zgarnął tytuł dwa razy. Wiemy za to, kto raczej nie zostanie królem turnusu i tutaj pojawia się wasz ulubiony Zbysio Bojdupka. Odkąd go tak nazwałam, ciągle o niego pytacie i to o nim dzisiaj sobie pogadamy. Zbyszek z Opola, który nigdy nie leciał samolotem i nie skoczył na linię nad przepaścią, chociaż próbował do tego podejść kilka razy, ale za to zawrócił w głowie dwóm paniom na turnusie, które przez niego już nigdy nie będą koleżankami. Wiemy to na pewno, bo nie mają się nawet w znajomych na Facebooku, a reszta ekipy tak. Takich przypadków po prostu nie ma. Wracając do Zbyszka, on też jako jedyny nie chciał opowiedzieć Manowskiej ani o swoim małżeństwie zakończonym rozwodem, ani o swoim trudnym dzieciństwie. Ale to akurat spoko, Trochę ją zbił z pantałyku tego psychologowania. Zbysiu też na początku turnusu uderzał do Anny, zabrał ją na randkę i powiedział, że chciałby z nią spróbować. Jak się później okazało, on chciał się tylko spróbować zapoznać z nią i z innymi paniami. Jednak Anna odebrała to jako deklarację, zrobiła dramę na całe sanatorium, Manowska musiała interweniować, zaproponowała jej nawet zmianę pokoju, ale Anna uniosła się honorem i publicznie pogodziła się z Janiną, która również wpadła w oko Zbyszkowi. Zresztą Zbyszek bardziej skupił się na Janinie i jak się okazało jakiś czas temu chyba coś z tego wyszło, ale o tym w filmie na ten temat. Jednak Zbyszek jest najbardziej znany nie z tych dram, ale z faktu, że ciągle biega. Nawet kuracjusze kilkukrotnie mówili, że ledwie oczy otworzą, co wyjrzą przez okno, to tam biegnie Zbyszek. Mężczyzna bardzo dba o formę i generalnie jest najszczuplejszym z mężczyzn na turnusie. Wiadomo, że Zbyszek biega maratony i tak dalej. W pierwszym odcinku opowiadał, że palił papierosy przez czterdzieści lat, a później rzucił i zaczął biegać i tak biega już od dziesięciu lat. A że ma lat sześćdziesiąt cztery, to znaczy, że zaczął palić jak miał czternaście, a biegać jak miał pięćdziesiąt cztery. Nie dziękujcie za tą zaawansowaną matematykę. W każdym razie okazuje się, że palenie nie było jedyną przyczyną zmiany stylu życia Zbyszka, sprawa była dużo bardziej złożona. Poza paleniem Zbyszek niegdyś dużo jadł i ważył, uwaga, sto dwadzieścia kilogramów. Teraz trudno go sobie wyobrazić ważącego aż tyle. Przecież ten Zbysiu to sama skóra i kości. Jednak okazuje się, że przez swoje nawyki i wagę Zbigniew miał problemy z sercem, wysoki cholesterol i ogólnie jego sytuacja nie była zbyt ciekawa. W pewnym momencie lekarz miał postawić mu diagnozę, mówiąc, że albo schudnie i diametralnie zmieni styl życia, albo czeka go kalectwo i szybka śmierć. Jak widać, Zbigniew wziął sobie słowa lekarza do serca i zaczął dbać o siebie. Okazuje się, że w powrocie do formy pomagali mu synowie, którzy bardzo go wspierają. I że Zbigniew tak bardzo odnalazł się w bieganiu, że już po czterech miesiącach od rozpoczęcia ćwiczeń pobiegł w pierwszym maratonie. Obecnie ma na koncie już sześćdziesiąt trzy maratony i nie zamierza na tym poprzestać. Nowa miłość z pewnością dodała mu dodatkowych skrzydeł niczym Red Bull. Co ciekawe, Zbyszek zdecydował się opowiedzieć o tym wszystkim w wywiadzie po programie, a w programie nic nie powiedział, co czyni go jednym z najbardziej skrytych uczestników Sanatorium Miłości. Czy po tej informacji zmieniło się wasze podejście do Zbigniewa? Mężczyzna zbierał sporo hejtu po tym, jak po deklaracjach względem Anny umówił się z jej współlokatorką.
Choć wiele osób mówiło, że wina leży po stronie Anny, która po kilku dniach od przyjazdu odebrała słowa mężczyzny niczym deklarację na całe życie. Ale cóż się dziwić kobiecie, która po rozwodzie, który miał miejsce kilka dekad temu, wciąż jest sama i nie była w innych związkach. Wyraźnie widać nie odnajduje się w temacie relacji damsko-męskich, ani w ogóle żadnych relacji. Co nie tylko widać w sanatorium, ale także w zasypywaniu fanów programu wiadomościami o tym, jak śmią pisać negatywne komentarze na jej temat. Ale to wiecie z filmu na ten temat na naszym kanale. Wracając do Zbyszka, jest to z pewnością ciężki orzech do zgryzienia, bo choć mężczyźnie zdarzyło się płakać w programie, to na ogół nie jest zbyt wylewny. Jak myślicie, jaka jest szansa, że jego nową ukochaną, o której mówił w wywiadzie, jest któraś z pań z sanatorium miłości i czy jest to Janina? Jak dotąd Zbigniew był na randce tylko z nią i z Anną, a tutaj raczej możemy mieć pewność, że nie jest to Anna. Została mu jeszcze randka z Teresą, która również wybrała jego scenariusz randki, tylko czy ta dwójka w ogóle pasowałaby do siebie? Ja wiem, że wy widzielibyście Teresę u boku Andrzeja, bo on ładny i ona ładna, ale coś się w tej relacji za mało dzieje, żeby mogła jakkolwiek rokować. Na początku były jakieś szanse, teraz już coraz mniej ich widać razem, jak i samą Teresę zresztą. No cóż, trochę z pewnością rozjaśnią nam kolejne dwa odcinki programu, a już z pewnością odcinek specjalny, który wyemitowany ma zostać na święta wielkanocne, tym razem już bez obsuwów. Nie wiem, czy został już nagrany, ale jak tylko się dowiem, to na pewno dam znać. Tymczasem cieszcie się dobrą pogodą, bo nie wiadomo, co przyniesie przyszły tydzień. Chyba że jesteście z warmińsko-mazurskiego, wtedy wiadomo, że lockdown.